Ja nie używam w ogóle filtrów, dlatego mam ich całą górę i nagram o nich film. Zapowiada się rzeczowy materiał. Jakieś światło? Mówiłem już o tym wielokrotnie, ale powiem jeszcze raz. Z wykształcenia jestem fotografem. Oczywiście jak każdy chciałem fotografować gołe panny, a skończyło się na budynkach i na wnętrzach. Przegryw. Temat filtrów chodzi za mną od dawna i to z dwóch powodów. Po pierwsze, bo ciągle o to pytacie. Po drugie, firma freewell wysłała mi filtry do przetestowania. Na początku bardzo ochoczo się na to zgodziłem, ale potem myślę, co ja powiem o filtrach? Ja przecież nie używam filtrów. Ale jedziemy. Co to są i co robią filtry? Filtry fotograficzne to małe płaskie szkiełka w jakiejś tam obudowie dopasowanej do kamery drona, które modyfikują wpadające na matrycę aparatu światło. Modyfikują w określony sposób. Najpopularniejsze filtry, jakie są, to filtry ND, filtry polaryzacyjne, polaryzacyjne kołowe i filtry UV. Filtry ND zmniejszają ilość światła, która dostaje się do aparatu. Działają takie popularne porównanie jak ciemne okulary. <clears throat> Filtry polaryzacyjne, jak nazwa wskazuje, polaryzują światło, czyli redukują jego odbicia oraz również podnoszą kontrast i nasycenie, czyli tak po prostu mówiąc poprawiają kolorki, ale tylko w jasno określonych warunkach. No i filtry UV, czyli tak zwane szkiełko ochronne, bo w fotografii cyfrowej filtr UV nie ma większej roli. Są też filtry mniej popularne, czyli połówkowe, połówkowe szare, połówkowe kolorowe, filtr nocny, clear night, czyli taki, który zmienia kolor lamp sodowych w nocy. To się nazywa, że one niwelują zanieczyszczenia świetlne, czy miksy tych filtrów, jak i polaryzacja, i ND, czyli ściemnianie. Filtry w fotografii. To zdjęcie jest lekko prześwietlone, sorry, nie zdążyłem założyć filtru ND. Jako fotograf dostaję mikrozawału za każdym razem, kiedy czytam taką bzdurę. Zdjęcie jest prześwietlone, bo ty źle ustawiłeś ekspozycję. To, że nie założyłeś filtru, nic nie zmienia. Nawet jeśli założysz gęsty filtr, który przepuści 1/16 światła, które jest na zewnątrz, to automatyka aparatu tak ustawi resztę parametrów, żeby zdjęcie było poprawnie ustawione. A jeśli ustawiasz te parametry manualnie, to tylko i wyłącznie twoja wina, że zdjęcie jest prześwietlone bądź niedoświetlone. I okej, w tych W ekstremalnych przypadkach będzie to miało wpływ na zdjęcie, ale na ostrość, na to, że czas ekspozycji się wydłuży tak, że coś się rozmyje w kadrze, ale nie na jego naświetlenie. Z filtrami polaryzacyjnymi, ja mam wadę wymowy, także ciężko mi jest to w jednym zdaniu powiedzieć, też są jaja. Żeby ten filtr miał prawo działać, musi być po pierwsze dobrze ustawiony, po drugie w dobrej orientacji względem źródła światła, czyli aparat patrzy tu, słońce świeci tu. Jeśli aparat będzie patrzył prosto w słońce, to nic nie da. Jakkolwiek byś polaryzacją nie przekręcił, jakkolwiek by się nie ustawił, całe światło będzie wpadało tak, jak bez filtra. I to nie jest tak, że zakładasz filtr, raz ustawiasz i to są dobre ustawienia na całe życie. Ten filtr polaryzacyjny zupełnie inne efekty da, jeśli faktycznie jesteś 90 stopni ustawiony do promieni światła, a co innego, jeśli jesteś ustawiony 30 stopni. Powstaje wtedy efekt częściowej polaryzacji, czyli taki przykład, kiedy na całym zdjęciu, czyli tu jest powiedzmy kadr, odtąd masz niebo. I tylko ta część nieba się przyciemniła, wyciągnął się błękit, a tu dalej jest białe, praktycznie przepalone. No okej, a filtry połówkowe? Tu? Zgadza się. Niebo z reguły jest u góry kadru, ziemia na dole kadru i niebo będzie jaśniejsze niż ziemia. Więc można założyć filtr połówkowy, który przyciemniony jest tylko w połowie, tylko u góry kadru i wtedy faktycznie powinno to się wyrównać. I ten efekt można oczywiście uzyskać, zakładając filtr połówkowy lub robiąc bracketing. 3 zdjęcia, cyk, 15 sekund, w Lightroomie masz to samo. Nie do końca to samo, wiadomo. W Lightroomie sobie idealnie zaznaczysz linię połączenia nieba z ziemią, a w filtrze będzie to mechanicznie ograniczone, czyli nie masz na to wpływu w postprodukcji. Albo jeszcze lepiej, na przykład w Mavicu Air 2 włączasz HDR, zapominasz o temacie, pstryk, wszystko poprawnie naświetlone. No ale hej, filtr polaryzacyjny poprawia mi przecież kolory, są bardziej nasycone. Dokładnie tak samo jak suwaczek w Lightroomie. Ale ja nie obrabiam zdjęć. Natura jest piękna jaka jest i ja nie będę w to ingerował. Zakładając filtr, właśnie to robisz. Sorry. Filtry w wideo. No okej, a wideo? Tu sprawa ma się trochę inaczej. Filtry ND są praktycznie niezbędne, jeśli chcesz zachować regułę 180 stopni, czyli chcesz, aby shutter speed, czas otwarcia migawki, był 2 razy dłuższy niż klatkaż filmu. Idealnie ten temat wyjaśnia film Ewy, do obejrzenia tutaj. Filmując krajobraz również możesz założyć filtr połówkowy czy połączony połówkowy z filtrem ND i wtedy bez problemu na jednym ujęciu wideo zapiszesz nieprześwietlone niebo i niedoświetloną ziemię. To wszystko da się wtedy ładnie zbalansować. I tego się nie zrobi w Photoshopie, bo nie wykonasz dokładnie dwóch takich samych przelotów. Nawet jeśli miałbyś zaplanowaną misję, to ok, tu się będzie ruszało drzewo. Masakra, straszna praca w postprodukcji, żeby Uzyskać to, co da się na filmie uzyskać przez filtr. Jest filtr Clear Night, który usuwa te zanieczyszczenia świetlne i również przy pracy na zdjęciach dwa kliknięcia, pstryk, pstryk, dziękuję, do widzenia, masz praktycznie to samo. Przy filmowaniu to już nie takie hop siup, także do filmowania, no filtry jak najbardziej. Ale jest jeden kruczek. Używanie filtrów do filmu ma sens pod warunkiem, że filmujesz świadomie. Będziesz przestrzegał zasady 180 stopni, będziesz film montował, będziesz go kolorował, oddawał do postprodukcji, sam to robił czy oddawał komuś, a nie prosto karta w telewizor, cyk, zobacz jak ładnie. Bo wtedy to nikt nie zobaczy różnicy. Lepiej ustawić tryb auto albo auto HDR i cieszyć się tym, że dron robi wszystko za nas, niż robić półśrodki. Ej, Przemo, ty się nie znasz, ośmieszasz się, filtry są niezbędne i od razu widać, że jest użyty filtr. Mhm. No to proszę bardzo. 4 filmy, to samo miejsce, ten sam czas, ten sam dron. 4 różne filtry. Znajdź różnicę i wskaż, gdzie został użyty jaki filtr. No właśnie. Jedna osoba na 100 zauważy, że tu gdzieś klatkaż się nie zgadza, że tutaj polaryzacja zadziałała i odbić jest mniej. Jakie to ma znaczenie przy takich amatorskich produkcjach? To co? Odradzasz nie kupować filtrów? Też nie. Ale nie kupować filtrów na start przygody z dronami, nie kupować filtrów pojedynczo. Lepiej tą kasę wydać na książkę albo na kurs, nauczyć się filmować, fotografować, poznać, zrozumieć te zasady, którymi się to wszystko rządzi. Przecież jeśli idziesz do sklepu i kupujesz jeden filtr, na przykład, nie wiem, ND8, bo na forum ci powiedzieli, że to jest najlepszy filtr, to trochę tak jakby otwierać zakład mechaniczny i kupić sobie, no, kupię tylko klucz 17. To będę koła odkręcał w Fiatach, Alfach, Volkswagenach, ale przyjedzie BMW czy Mercedes, czy nie mam pojęcia, Peugeot, to już nie odkręcę, bo tam jest inna śrubka.
Bo to by znaczyło dosłownie, że kupujesz jeden pojedynczy filtr, a do tego powiedzmy masz trochę tańszego drona. Tańszego, czyli bez możliwości regulacji przesłony, to co? Do reguły 180 stopni stosujesz się w poranki, w ciepłe, bezchmurne zachody, ale w dzień już nie, bo brakuje. Gdzie tu sens? Gdzie logika? O matko, ty widziałeś, ile to kosztuje? Czy filtry muszą być drogie? Idealnie by było, żeby filtr rozwiązywał jakiś problem, a nie dodawał kolejnych, czyli to musi być szkło naprawdę dobrej jakości. Nie może wpływać na zabarwienie zdjęć, nie może wpływać na to, że wszystkie kolory nagle przesuną się w jakiś fiolet czy jakiś niebieski oraz nie powinien, no ba, przede wszystkim nie powinien zmiękczać obrazu, czyli powodować, że zdjęcie będzie nieostre czy mniej ostre, ze względu na to, że jest to kolejne szkło, kolejna warstwa, która oddziela matrycę aparatu od tej fizycznej sceny, którą fotografujesz. Wezmę sobie w rękę. Więc jeśli te filtry mają faktycznie przechodzić jakąkolwiek kontrolę jakości, no to muszą trochę kosztować. No i tak jak mówiłem, wypadałoby je kupić w trochę większym zestawie, nie jeden czy dwie sztuki. W droższym dronie ten brak filtra można skompensować domykając przesłonę, czy ją otwierając szerzej. Tak w tanich dronach tylko i wyłącznie jesteśmy skazani na inną gradację filtra. Jeśli jeden porządny filtr kosztuje 150 zł, to jeśli 6 czy 8, jak w tym wypadku, kosztuje 600 czy 700 zł, to należałoby to traktować jako całkiem niezłą ofertę. Oczywiście, jeśli nie kupisz takich filtrów, to kupisz tańsze, gdzie zestaw kosztuje 150 zł, to powstaną jakieś wady, na przykład ta nieostrość, czy na przykład ten zmiana kolorów trochę bardziej chłodne, które potem będziesz mógł bez problemu poprawić w postprodukcji. Tylko zadając sobie pytanie, jaki jest sens zakładać filtr, który rozwiąże nam jeden problem, a dołoży drugi? Zamiast otwierać Photoshopa, żeby usunąć jakąś wadę, która nam przeszkadza, to będziemy używać Photoshopa, żeby usunąć wadę, którą tani filtr nam dołożył. To lepiej nie wydawać w ogóle pieniędzy i tą wadę, którą byśmy filtrem skorygowali, skorygować ręcznie. Bez naprawienia tego, co ten tani filtr zniszczył. No to jakie filtry w końcu kupić? Patrząc przez pryzmat 15 lat doświadczenia w fotografii, takie rzeczy jak torba, statyw, karta pamięci czy właśnie filtry powinny być dla fotografa przeźroczyste. Jeśli rozkładanie statywu powoduje ci jakikolwiek problem po drodze, że skupiasz się na tej czynności, skupiasz się na tym, że tu muszę do połowy odkręcić, żeby ta noga wyszła i nie wypadła, następnie zakręcić, to znaczy, że to jest zły statyw. Jeśli twoja karta pamięci po 3 zdjęciach blokuje aparat, ponieważ buforu nie starcza i on musi zapisać, zapisać i następnie dopiero potem pozwala ci robić zdjęcia, to znaczy, że masz nieodpowiednią, złą kartę. Jeśli musisz skupiać się na tym, żeby chwycić torbę z aparatem w odpowiedni sposób, bo jak robisz to inaczej, to pasek się odpina, czy cokolwiek, dron wypada, aparat wypada, to znaczy, że jest to zła torba. To wszystko ma tylko i wyłącznie wykonywać swoje zadanie i być jak najbardziej przeźroczyste, jak najmniej absorbujące dla użytkownika. I to samo jest z filtrami. Używałem ich miesiąc, zarówno tych filtrów Freewella do Mavica Mini, jak i tych do Mavica Air 2. Wyprofilowane są w ten sposób, że jedną ręką bez dotykania szkiełka biorę filtr i kilka sekund blokuję go na obiektywie. Jeśli chcę zmienić polaryzację, również bez problemu robię to, bez konieczności ściągania, bez konieczności przytrzymywania sobie jedną ręką czegoś pod pachą kontroler, a tutaj będę zmieniał. To można zrobić jedną ręką. To jest czynność, którą muszę wykonać i ona mnie nie absorbuje. Pudełka ponownie tutaj zamykane na magnes, tu zatrzaskiwane i magnes również na tyle mocny, że pudełko się nie otworzy, ale na tyle słaby, że jestem w stanie to zrobić jedną ręką. Filtr do Mavica 2, wycięcia z jednej i z drugiej strony w pudełku, czyli mogę tu spokojnie włożyć palce i jedną ręką chwycić, a następnie założyć na drona. Nawet takie firmy jak Polar Pro potrafią to czasem spierdzielić. Filtr do Mavica R1. Żeby to pudełko otworzyć, trzeba włożyć naprawdę dużo siły, a następnie spróbuj jednym palcem wyciągnąć ten filtr tak, żeby go nie obmacać po szkiełku. Gdzie tu nie ma w ogóle punktu zaczepienia. Jeśli teraz chciałbym go obrócić, najlepiej użyć drugiej ręki. No a teraz go włóżmy tak, żeby go nie wymacać. No właśnie, tak trzeba wcisnąć, o. No i tyle mam do powiedzenia o filtrach. Każde lepsze filtry będą tak samo zniekształcały ten obraz, dawać im bardzo minimalną ilość wad. To są dobre filtry. Nie są najtańsze. Nie są najtańsze. 130 dolców komplet. Ale najważniejsze jest to, że dla mnie jako dla fotografa one są całkowicie niezauważalne. Zakładam, robią dokładnie to, co mają robić i zapominam w ogóle, że mam filtry. Uważam, że tak właśnie powinno być. A, jeszcze jedno.
Freewell dokłada sobie taką kartkę z wideo tutorialami do tego, jak filmować. Video Basics, co to jest ISO, co to jest shutter speed, co to jest przesłona, frame rate, motion blur, cinematic video. Rzeczy, które naprawdę trzeba sobie przyswoić, żeby w ogóle podejść do tematu filtrów. Dokładają też przewodnik po filtrach, Filter Guide, w którym pokazują, opisują dokładnie, co który filtr robi i kiedy go używać. No i ściereczka. No tych to mam z milion. Mam nadzieję, że film się podobał. Rozwiał choć trochę wątpliwości od tego, czy, jak i kiedy używać filtry. Jeśli by chcieć to opisać dosłownie, który filtr co robi, krok po kroku, no to kurde, godzinny materiał. Nudy. Jednej rzeczy nie wspomniałem. Filtry ND przydają się w fotografii w jednym określonym celu, aby właśnie pokazać ruch. Albo dron przemieszcza się tak jak obiekt, który się przemieszcza z tą samą prędkością, z tym samym wektorem i tym samym zwrotem i wtedy obiekt jest ostry, tło jest nieostre. Mamy jednego mistrza w kraju w tej dziedzinie. Linkuję tutaj. Albo w drugą stronę. Dron w zawisie, dzień czy noc, obojętnie, długi czas otwarcia migawki i wtedy rzeczy nieruchome jak most, jak blok, jak stadion stoją nieruchome, a rzeczy ruchome jak samochody, ludzie rozmarzą się. To jest jedyny sensowny przypadek, kiedy można użyć filtrów ND w fotografii. W tym filmie to byłoby na tyle. Daj łapę w górę, jeśli podobał Ci się film, można subskrybować ten kanał. Można mnie i moją radosną twórczość wspierać na Patronite albo kupując rzeczy ze sklepu. Co uważniejszy obserwator mógłby zauważyć, że w sklepie coś się pojawiło nowego. Tak tylko mówię. Nie zmuszam do wchodzenia, nie? Tak? A, gdziepolatać.pl, jeśli chcielibyście znaleźć miejscówki do latania dronem. Często pytacie o zegarek, o śrubokręty, o drony, także w opisie filmu dodaję linki afiliacyjne do AliExpress i do Beta FPV. Także można sobie kliknąć, zobaczyć, czego używam, może kupić. Mi z tego wpadną $2, czy tam 2,50. To ja się żegnam, gumowych drzew i do następnego.